Dzień dobry, witam Was w kolejnych czytaniach, tym razem miesięczne i już grudniowe. <laughs> Niedługo pojawią się czytania na nowy rok, także zachęcam do subskrypcji. Dziękuję za wszystkie komentarze, za polubienia. Bardzo fajnie, że opisujecie swoje sytuacje. Ja dzięki temu też wzbogacam swoją interpretację, bo wiem, kiedy i jakie karty, w którym znaku zodiaku, w jakich momentach się pokazują, tak? Czyli bardzo, bardzo mnie to cieszy, kiedy opisujecie swoje sytuacje. Pamiętajcie o tym, że na moim kanale znajdziecie więcej obecnych czytań. Są to czytania numerologiczne, czytania tygodniowe. Wszystko znajdziecie w opisie, także zachęcam do przeczytania. Kochane strzelce, życzę, życzę Wam fantastycznych urodzin, życzę Wam, żeby ten miesiąc był dla Was bardzo dobry. Słońce wchodzi w Wasz znak, więc mam nadzieję, że i czytanie będzie bardzo optymistyczne. Zobaczmy, co dla osób spod znaku strzelca. Strzelec na grudzień. No, poleciałam z tym optymizmem. Pokazano nam się trzy miecze, kochani. No to jest jakieś rozczarowanie. Może macie za dużo oczekiwania wobec rzeczywistości i tutaj pokazuje się rozczarowanie, więc już rada dla Was obniżyć oczekiwania. E, ponieważ trzy miecze mówią o tym, że rzeczywistość odbiega troszkę od tego, co sobie wymarzyliśmy i to powoduje po prostu smutek, boleść, tak? Więc optymistycznie się nie zaczyna, jest jakieś e, cierpienie do przepracowania. Zaraz zobaczymy, co pomaga, co przeszkadza w tej sytuacji. Sześć buław, które tutaj mówią o chęci uznania najprawdopodobniej. I to nie jest coś, co pomaga. Jeżeli wy stworzyliście sobie e, takie poczucie, że chcecie, żeby ktoś was podziwiał, żeby wam mówił, że jacy jesteście fajni i chęć osiągnięć, tak? Nie tylko osiągnięć, ale zwycięstw ponad wszystko. Jeżeli tutaj się pojawia taka chęć, no to nic dziwnego, że będziecie mocno rozczarowani, tak? Bo to, bo to nie jest po prostu zdrowa energia. Dopytamy sobie o tę kartę. Czy to jest coś, co pomaga, czy przeszkadza? Wypadła nam wieża, ja ją tu zostawię, kochani. No tutaj coś runie najprawdopodobniej. Runie wasze przekonanie o być może waszej wyjątkowości, być może o waszym autorytecie. No i to przysparza cierpienia. Zobaczmy, z czego tu wychodzimy. Księżniczka e, kielichów, która mówi o ewolucji, ale która też mówi o braku dojrzałości emocjonalnej. Mam wrażenie, że to jest ten problem. Że tutaj wasze wewnętrzne dziecko będzie płakało troszkę, e, bo, bo jakiś sukces być może nie zostanie osiągnięty. Bo gdzieś tam ta rzeczywistość będzie faktycznie odbiegała od tego, co sobie wymarzyliście wcześniej. Co odchodzi od strzelca w tym czasie?
Ha, mamy znowu tę wieżę. No właśnie, najprawdopodobniej to jest coś, co już runęło, coś, co teraz być może runie. I mam wrażenie, że to ma związek z myśleniem o sobie. Z tym, że mogę wszystko i nagle okazuje się, że nie. Mniej więcej w to bym celowała, bo ta szóstka była w mowie o, o tanim poklasku trochę, tak? O takich krótkotrwałych, że tak powiem, zwycięstwach, które no, na dłuższą metę nie przynoszą korzyści, tak? Bo to jest takie połechtanie ego. No i później to ego płacze, bo chce dalej, tak? Bo chce więcej. I mam wrażenie, że o to w to może chodzić. Więc to jest bardzo dobry moment dla Was na ewolucję emocjonalną. Na to, żeby nauczyć się, że inteligencja emocjonalna i, i taka wiara w siebie czysta jest dużo lepsza od poklasku, od tego udowadniania sobie, że mogę wszystko. Takie mam uczucie. Co ma w głowie strzelec? O czym myśli? Piątka buław. No właśnie, tutaj jest jakiś konflikt i tutaj jest wpieranie sobie czegoś na siłę. Parcie. Ja bym tę kartę nazwała po prostu parcie, presja. Wpieranie na siłę sobie czegoś. Eee, zresztą wiemy, o czym mówi pięć e, buław. O konflikcie wewnętrznym. Jeżeli to się pokazuje w głowie, to już wiem, że to jest konflikt między ego a serduchem, po prostu. Bo my chcemy więcej i więcej i więcej, ale tego się nie da zaspokoić, to kiedyś musi runąć. I cierpimy, tak? Ale to jest produktywne cierpienie i jeszcze nie wiecie jak bardzo. Co nadchodzi do strzelca? Ha, cudownie, wasza karta. No przychodzi ta równowaga, bo mamy tu umiarkowanie. Czyli jeżeli gdzieś straciliście tę równowagę tutaj, bo było zachwianie względem tego, co się dzieje tu, czuliście się niepewnie emocjonalnie, tak? Tutaj jest ta presja, tutaj jest ten zawód oczekiwań. No to pod koniec miesiąca najprawdopodobniej, albo już w trakcie miesiąca udaje Wam się osiągnąć umiarkowanie, czyli proces zdrowienia, synchronizacja, harmonia ciała, duszy, umysłu, tak? To już tutaj nadchodzi do Was, to jest Wasza karta, więc mam nadzieję, że to będzie czysta, piękna energia, uzdrawiająca, która nie potrzebuje poklasku taniego. Wiara w siebie, ale taka czysta, taka piękna, harmonia. Jakie jest Wasze nastawienie w tej sprawie? Głupiec. Jeżeli tutaj, w tej sytuacji pokazuje się głupiec, czyli karta nie tylko startowania mm, na nowej drodze, ale karta, proszę zobaczyć, naiwności troszkę, tak? Może i ryzyka, ale gdzieś tam naiwności i, i wyidealizowania troszkę tego świata, bo, bo to nie jest karta praktyczna, prawda? No to tutaj może przyjść ten zawód. I to jest lekcja dla Was. Ale jeżeli Wy chcecie zostawić za sobą to cierpienie i to coś, co się tutaj nie udało i, że tak powiem, uzdrowić się z tego, to to jest bardzo dobra karta w tej pozycji. Co z otoczenia dla osób spod znaku strzelca?
Osiem e, mieczy, które mówią, mówią o konflikcie. I to jest, kochani, w tej talii konflikt między naszym wyższym ja i naszym niższym. Ego versus świadomość, nawet nadświadomość, tak? Z tym, że to jest karta z zewnątrz, więc tutaj zdecydowanie może być konflikt z kimś. Ktoś Was może blokować, ale Wy też sami możecie siebie blokować. Mam wrażenie, że najprawdopodobniej Wy sami się blokujecie myśleniem o sobie i, i właśnie chęcią tego poklasku, ale to jest coś, co zostawimy. Tak, mm, to jest szansa. To jest szansa, żeby te blokady porzucić. I one są tutaj. Czyli z zewnątrz przychodzi do Was szansa, żeby zrozumieć, na czym to życie polega tak naprawdę. I Wy bardzo dobrze się pokazujecie tutaj. Nadzieje bądź obawy Wasze. Hmm. dziesięć denarów, które w tej talii mówią o dobrobycie. O tym, że mamy to piękne drzewo i te złote owoce na nim. To są też kwestie rodziny, kwestie domu, jak najbardziej, kwestie spadku, w ogóle pieniędzy, pracy, rodziny. Ale myślę, że tutaj chodzi stricte o pieniądze, stricte o dobrobyt. Zobaczmy, jaki jest rezultat. Dziewięć monet. Jest dobry rezultat. W tej talii ta karta mówi o roztropności, o rozwadze. Najprawdopodobniej ją osiągniecie tutaj. Bo jeżeli wy złapiecie równowagę między tym, co wam się wydaje, że chcecie, a między tym, czego naprawdę potrzebujecie, to ta dziewiątka spełni się tutaj jako ta rozwaga, tak? Te potrzeby ego muszą iść na dalszy plan. Dobra, dopytajmy sobie, bo póki co tak bardzo ogólnie sobie pomówiliśmy o tym. Sprawy dzieci, jak najbardziej. Sprawy dzieci się mogą pokazywać dla niektórych i tutaj też te sprawy rodzinne, że jakby na waszą korzyść się e, rozwiążą, bo tutaj zdecydowanie jakiś sukces, no i niestety albo jakieś marzenie, no, zostaje pogrzebane zupełnie w ziemi. E, i jest w związku z tym cierpienie, ale jak mówię, to może dotyczyć dzieci albo osób z przeszłości również. Trzy miecze, rycerz kielichów, karta ryb, ale to może być karta, która mówi również o, o kimś niestabilnym po prostu w waszym otoczeniu, tak? Brak stabilnej emocjonalnie osoby może doprowadzić do tego, że cierpimy, bo stale gdzieś tam jesteśmy, prawda, jak chorągiewka. Dobrze, z czym ta wieża jest skojarzona? Świat. Tutaj coś trzeba zakończyć, coś musiało runąć. Być może bardzo szybko jakiś etap w waszym życiu się kończy i wy wiecie, że trzeba iść po nowe. Może to być też kwestia związków i tutaj będzie chodziło o pieniądze, później o podzielenie ich. No.
Głupiec i pięć e, kielichów. No gdzieś tam macie poczucie, że nie można się oglądać za siebie mm, po tym, co się stało tutaj, że trzeba iść dalej, mimo że być może serduchem, no jeszcze tkwicie gdzieś w tej przeszłości. Tutaj w głowie próbujecie się przekonać, że do przodu tylko, tak? No, ale kochani, to są właśnie te blokady i to jest ten konflikt. I albo go macie z kimś, albo go macie sami. E... Tak, to jest bardzo dobrze, bo później udaje się osiągnąć pewną równowagę w kwestiach najprawdopodobniej emocji, tak? Bo tutaj jest tak dość dziko, że tak powiem, emocjonalnie i możecie się czuć tacy nieco roztargnięci. Szczególnie tutaj. Ale tu się sprawy normują. Mamy czwórkę monet na te dziesięć denarów. Boicie się, że jakaś szansa, która pojawia się tutaj, być może gdzieś koło osoby, z którą macie konflikt, że was ominie, tak? Że nie będziecie mogli się dogadać, jakoś sprostować tej sytuacji. Karty mówią licz na siebie, tak? Być może trzeba będzie zdobyć jakieś informacje, być rozważnym w kwestiach podpisywania umów i tak dalej. Natomiast zdecydowanie jakieś informacje możecie potrzebować i musicie rozważnie kierować teraz swoim życiem pod koniec miesiąca, żeby po prostu nie przepuścić pieniędzy albo czegoś, co jest dla Was kluczowe i ważne. Co mamy w tle? Wisielec. Wisielec, kochani, to jest zmiana punktu widzenia, najprawdopodobniej z tego materialistycznego na ten bardziej duchowy. Ja to widzę, bo tutaj, proszę zobaczyć, w tej karcie to genialnie widać, że ta osoba zostaje powieszona do góry nogami, z kieszeni jej lecą pieniądze i ona widzi ten świat teraz inaczej, ona zwróci uwagę na inne wartości. To ma związek z tym, co jest tutaj, z tym, co pojawia się tutaj, no i przede wszystkim z tym. Bo te sześć buław mówi właśnie o takim poklasku, o potrzebach troszkę ego i ta wieża obok tego, czyli coś tu musi runąć, rozumiecie? E, trudne czytanie na ten miesiąc, przyznam. Liczyłam na to, że będzie lżejsze, bo macie urodziny, ale myślę, że to, co się pokazuje tutaj, samo w sobie może być dla Was prezentem urodzinowym, e, ponieważ bardzo fajna lekcja do przerobienia. Wy ją przerobicie. E, Wy ją przerobicie, tylko jakby zawczasu musicie spojrzeć, kto jest Wam przychylny, a kto nie i jakie cechy w Was są przychylne, a które wcale Wam nie pomagają, tak? Czyli przestajemy tak ufać swoim myślom, jesteśmy ponad tym, widzimy, że ten umysł ma być sługą, a nie panem, tak? Dobrze, kochani, zostawiam Was z tym. Pozdrawiam Was serdecznie.